Dobrze, to dziękuję. Bardzo się cieszymy z tej wizyty, że ambasador Stanów Zjednoczonych i minister rolnictwa, pan Marek Sawicki i marszałek województwa, pan Sławomir Sosnowski i wiele znanych, zaszczytnych osób odwiedziło nas, zaszczyciło nasze gospodarstwo. W ten sposób pokazujemy, że nie ma Polski A, nie ma Polski B, jest jedna Polska i my tu na Lubelszczyźnie też potrafimy robić najlepszą światową produkcję. Dla małżonki pozwolę sobie wręczyć bukiet naszej produkcji.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Beautiful, very, very beautiful. It's great.
Złoty Puchar Krajowego Mistrza Agroligi z rąk ministra rolnictwa jako najlepsze gospodarstwo rolne w Polsce. Otrzymaliśmy też tytuł ambasadora województwa lubelskiego jako firma, która najlepiej promuje województwo w kraju i za granicą. Holendrzy poprosili moją żonę, żeby nadała swoim imieniem nową, wyhodowaną przez ich odmianę imieniem Marysia, którą Państwu przedstawię. Marysia ma lepszą rękę, bo odmiana Marysia ma przed sobą przyszłość, bardzo dobrze się przyjęła na rynku, odnosi duży sukces rynkowy, a Maxima już jest wycofywana z produkcji.
Thank you very much. Thank you, President Ptaszek. Thank you, Mr. Marshall. Thank you, Minister Sawicki. It's a real pleasure. It's a real honor to be here at JMP.
Wierzę, że po tej wizycie zarówno służby administracyjne Stanów Zjednoczonych, jak i służby weterynaryjne będą wobec nas bardziej otwarte, bardziej przyjazne. A mówię to w kontekście problemów wizowych, ale także w kontekście ciągle, ciągle prawie że zamkniętych drzwi na polską żywność w Stanach Zjednoczonych.
Keep raising in Poland, and also the almost closed.
Thank you very much, Mr. Minister. And we're here to open doors to American technology in Poland. I think what the President has shown us is what technology can do in Poland to produce beautiful products, natural products, organic products, and healthy products.